Pał.
Chodź tu. Typy!
Typy? Dobra. No nie! Dobra, kula, biorę kulę. Oj, oj, oj!
Mam biało.
Ja tam biorę kulę też tam. Ej, ja mam biało też.
Ja też.
Siorby tu powinny być. Są tu siorby chyba. Będą siorby za chwilę. Bierzemy siorby za chwilę. Idą tu, idą tu. Nie no, to się nie uda.
Na cel. Leży.
Masz tu siorby, masz tu siorby. Ja piję, piję, ja piję, od razu piję. Ej! Dobra.
Leży.
Ja będę musiał pić siorba kolejnego, no.
No kurde!